Powiew, wicher, wichura, huragan. Powiew to słaby wiatr, delikatnie porusza listkami na drzewie. Wicher kołysze drzewami, unosi lekkie rzeczy. Wichura to bardzo silny wiatr, na morzu powoduje sztorm, czyli duże fale. Huragan to najsilniejszy wiatr. Wyrywa drzewa i zrywa dachy domów. Wiatr mierzymy wiatromierzem. Wiatromierz mierzy siłę, czyli prędkość wiatru oraz kierunek, skąd wiatr wieje. Jednym słowem, wiatr to ruch powietrza, które nas otacza. Skąd pochodzi wiatr? Kluczowym czynnikiem jest tutaj różnica temperatur powietrza w różnych miejscach. Gdy powietrze w jednym miejscu jest cieplejsze, staje się lżejsze i unosi się ku górze, podczas gdy chłodniejsze, cięższe powietrze przemieszcza się, aby zająć jego miejsce. Energetyka wiatrowa ze względu na odpowiednie warunki klimatyczne i położenie Polski ma największe szanse rozwoju. Większa troska o środowisko oraz potrzeba pozyskania taniej i czystej energii sprawia, że to właśnie energetyka wiatrowa może wysunąć się na pierwsze miejsce w energetyce odnawialnej. Wiatr to odnawialne źródło energii, które jest całkowicie darmowe i niewyczerpalne. Proces jej wytwarzania nie generuje do atmosfery skutków ubocznych w postaci szkodliwego dwutlenku węgla i innych zanieczyszczeń. Dawniej człowiek wykorzystywał wiatr w statkach żaglowych, potem zaczął budować proste wiatraki. Kiedy wiatr poruszał skrzydłami wiatraka, energia była przekazywana dalej do prostej konstrukcji używanej do mielenia zboża i produkcji mąki. Dzisiaj wiatr jest wykorzystywany do wytwarzania energii. Używa się do tego turbin wiatrowych, które służą do zamiany energii wiatru na pracę mechaniczną obrotu łopatek wirnika. Turbiny wiatrowe mają po 3 skrzydła, które są zamontowane na bardzo wysokich i wąskich wieżach. Za skrzydłami wiatraka znajduje się generator prądu, który wytwarza prąd. Skupiska takich wiatraków nazywa się farmami wiatrowymi. Produkują one duże ilości energii elektrycznej. Ich działanie polega na połączeniu wielu turbin w sieć i dystrybucji wyprodukowanej energii do odbiorców.
Coraz większą popularnością cieszą się przydomowe turbiny wiatrowe, które pozwalają na produkcję energii na własne potrzeby. Są stosowane głównie na obszarach o dobrych warunkach wiatrowych, gdzie mogą wspomagać inne źródła odnawialnej energii, takie jak chociażby fotowoltaika. Energetyka wiatrowa dynamicznie rozwija się na całym świecie, stając się jednym z najważniejszych odnawialnych źródeł energii. W ostatnich dekadach technologia turbin wiatrowych znacznie się rozwinęła, co sprawia, że energia wiatrowa stała się bardziej opłacalna i efektywna.
Cześć dzieciaki! Dziś porozmawiamy o czymś, co jest silne i niewidzialne. Co czujecie na twarzy w letni dzień, co czujecie, kiedy otworzycie szybę w samochodzie. Tak, oczywiście, porozmawiamy o wietrze. Wiatr może zasilać wasz komputer, wasz telewizor i waszą pralkę. Brzmi magicznie? Nie, to żadna magia, to czysta nauka. Posłuchajcie, wiatr, który unosi listki, który kołysze drzewami, który unosi do góry latawiec, ma ogromną, przeogromną siłę. Wiem, że o tym wiecie. Każdy z nas słyszał o ogromnych huraganach, które pustoszą pewne części naszego świata. Dziś porozmawiamy o pozytywnej sile wiatru. Czy wiecie, że wiatr nie tylko unosi latawce, listki, nie tylko chybocze drzewami, ale wiatr ma taką ogromną siłę, że potrafi wprawić w ruch metalowe, stalowe, ogromne łopaty ogromnych wiatraków. Wyobraźcie sobie te wiatraki, które mają kilkadziesiąt metrów. Tak wiem, widzieliście je w drodze nad morze, prawda? To polskie farmy wiatrowe. Tam właśnie produkuje się prąd z wiatru i każdy z Was na pewno to widział. Zobaczcie, to kolejny rodzaj energii odnawialnej. Co to znaczy energia odnawialna? To taka energia, której zasoby są nieograniczone.
I taka jest energia wiatrowa. Jaką inną energię odnawialną znacie? Wiem, wiecie już, co to jest energia słoneczna. Oczywiście, to energia pozyskiwana ze słońca. Jaka jeszcze jest energia odnawialna? To energia wodna. Posłuchajcie, elektrownie wodne korzystają z siły, którą przynoszą rzeki i wodospady. Jest jeszcze energia geotermalna. Jak sama nazwa wskazuje, jest to energia pozyskiwana z wnętrza Ziemi. Jeszcze jeden sposób pozyskiwania energii to biomasa. Wyobraźcie sobie, że rośliny i resztki jedzenia, kiedy gniją, wytwarza się tam specyficzna energia, którą człowiek nauczył się już pozyskiwać. Pamiętajcie, energia odnawialna to zdrowa dla człowieka energia. To energia, która nie kopci, nie dymi, nie niszczy naszej atmosfery, ale przede wszystkim nie szkodzi nam. Bo pamiętacie, że kiedy palimy w piecach węglem, kiedy palimy gazem, ropą, to substancje, które szkodzą nie tylko nam ludziom, ale przede wszystkim szkodzą naszej planecie. Wiatru w Polsce jest bardzo dużo. Silne podmuchy wiatru możemy zaobserwować przede wszystkim nad morzem i dlatego tam powstają farmy wiatrowe, czyli na dużych przestrzeniach ogromne wiatraki, które kumulują i wykorzystują później energię wiatrową. Czy pomyślicie, że energia wiatrowa jest tylko dla dużych przedsiębiorstw, dla dużych fabryk? Nie! Słuchajcie, turbinę wiatrową można zainstalować w waszym ogródku. Jak? To taki wiatrak, który przetwarza energię i potem z tej wiatrowej energii możemy czerpać na przykład zasilając oświetlenie w ogródku, albo rower elektryczny, albo pompę wodną. Posłuchajcie, ludzkość musi postawić na energię odnawialne. I ja wiem, że wśród nas, wśród Was jest kilku naukowców, przyszłych naukowców, którzy stworzą fantastyczne urządzenia, polskie urządzenia, turbiny wiatrowe, które będziemy rozpowszechniać na cały świat, bo świat tego potrzebuje. Co możecie zrobić jeszcze? Pamiętajcie, każdego dnia segregujcie śmieci. Każdego dnia rozmawiajcie o ekologii. Każdego dnia ograniczajcie spożycie plastiku i różnych tego typu trujących substancji i trujących materiałów.
Czy zależy Wam na naszej planecie? Wiem, że Wam zależy, dlatego oszczędzajcie wodę, dlatego gaście światło, jak wychodzicie z pokoju. To jest bardzo ważne. Postawcie na ekologię, postawcie na ekologiczny sposób bycia. Ekologiczny sposób bycia to nasze ubrania, których nie kupujemy bardzo dużo, tylko wykorzystujemy i przerabiamy te, co mamy. Ekologiczny sposób bycia to ekologiczne zakupy, to korzystanie z bidonów i pudełek na śniadania, a nie z foliówek. Posłuchajcie, dbajcie o naszą planetę, wiem, że to umiecie i wiem, że Wam na tym zależy. Pozdrawiam serdecznie, ekologicznie.
Czasami to delikatny zefirek, czasami huragan niszczycielski. Wiatr jest energią, która towarzyszy nam od zawsze. Jest na naszej ziemi od zawsze i pewnie będzie z tą naszą planetą na zawsze. Jest to energia, za którą nie musimy płacić, bo ona jest. Jeżeli korzystamy z wiatru, to nie powoduje to, że wiatru jest mniej, czyli jest to energia odnawialna. I jest to energia czysta. Co to znaczy czysta? Jeżeli korzystamy z wiatru i produkujemy w ten sposób energię elektryczną, nie powstają żadne zanieczyszczenia. Czy my teraz korzystamy z takiej energii czystej? Wiatraki wykorzystujemy od bardzo dawna. Wiatr poruszał również wiatrakami, które z kolei w ten sposób mieliły ziarna na mąkę. To są bardzo odległe czasy. Ale przyszedł moment, w którym wynaleziono prąd elektryczny. W zasadzie go nie wynaleziono, ale postanowiono wykorzystać elektryczność, która istniała, funkcjonowała, do naszych celów. W momencie, kiedy postanowiono okiełznać prąd elektryczny i okazało się, że jesteśmy od niego w pewien sposób uzależnieni, od tej chwili nasze zapotrzebowanie ludzkości na prąd elektryczny, na energię jest coraz większe i ono nigdy nie maleje. Na początku korzystano z energii, która powstawała w brudnych elektrowniach węglowych. Nikt się nie przejmował zanieczyszczeniami, no ale w pewnym momencie okazało się, że one nam wszystkim zagrażają i naszemu środowisku. Jak w takim razie rozwiązać problem energii, jeżeli potrzebujemy jej więcej i potrzebujemy czystej energii? I stąd pomysł właśnie, aby wykorzystywać te źródła energii, które są odnawialne, takie jak wiatr. Za mną są wiatraki. To jest przykład tego, jak właśnie można wykorzystać wiatr, energię do tego, aby wytworzyć prąd elektryczny. Wiatr porusza łopatami tego wiatraka, trochę jak śmigłem w samolocie.
Turbina wytwarza prąd elektryczny i w ten sposób trafia do naszych domów dzięki sieci elektrycznej taka czysta energia. Czy wiatraki mają jakieś wady? Oczywiście, nie ma żadnych rozwiązań, które by nie miały wad. Natomiast są to rzeczy, które należy ciągle nad nimi pracować. Jakie to są wady? Nie wieje zawsze tak samo. Wieje czasami bardzo, czasami wcale. Należy szukać takich miejsc na budowanie wiatraków, gdzie wiatr jest w miarę stabilny. Najlepszymi rozwiązaniami na takie farmy wiatrowe, bo tak nazywamy farmami wiatrowymi takie elektrownie wiatrowe, są morza i takie otwarte przestrzenie, płaskie pola, gdzie ten wiatr jest w miarę stabilny. Najbardziej efektowne są farmy wiatrowe morskie, czyli tam budujemy na pełnym morzu całe elektrownie wiatrowe. Czy możemy budować też wiatraki w mieście? W pewien sposób tak. Są wiatraki, które możemy zamontować nawet w naszym ogródku. One są zdecydowanie mniejsze. Czasami są takim dodatkowym rozwiązaniem, żebyśmy mieli w domach czystą energię tylko dla nas. Możemy też wykorzystać wiatraki w takich mniejszych projektach, mniejszej skali. Możemy spotkać czasami latarnie uliczne, które właśnie mają taki mechanizm połączony, panel fotowoltaiczny i wiatrak. W ten sposób wytworzona energia powoduje, że nocą ta latarnia świeci. Jest to jedno z wielu rozwiązań, kiedy nie musimy do takiej latarni dostarczać prądu siecią elektryczną. Możemy wykorzystywać wiatraki właśnie w miejscach, gdzie nie chcemy budować całej sieci elektrycznej, kiedy chcemy na przykład zbudować dom w zupełnie bezludnym, odludnionym zakątku, gdzie potrzebujemy prądu, ale niekoniecznie całej sieci elektrycznej. Czy warto budować wiatraki? Oczywiście, że warto, to się opłaca. Trzeba pamiętać, że farmy wiatrowe, w przeciwieństwie do innych elektrowni, buduje się szybko i w miarę tanio. Jest to bardzo ważne rozwiązanie, ponieważ stara taka elektrownia węglowa, a takich mamy najwięcej, właśnie najczęściej kończy swój taki czas przydatności. Za chwilę może nam tego prądu zabraknąć. Dlatego budowanie energii, znaczy pozyskiwanie energii z odnawialnych źródeł energii, które właśnie powstają w elektrowniach budowanych szybko, jest rozwiązaniem na tę chwilę. Oczywiście nie zawsze jest to idealne rozwiązanie, ale na razie takie, które mamy pod ręką.
Jakubie i Piotrze, dzisiaj tutaj wykonaliście dla swoich kolegów prezentację. Prezentację z zakresu odnawialnych źródeł energii. Co Was pasjonuje w odnawialnych źródłach energii?
No po pierwsze, tak jak Filip mówił, na pewno są tańsze, są ciekawe, to są naprawdę cuda techniki nowoczesnej i musimy przejść w końcu z tych energii nieodnawialnych, z węgla zwłaszcza, bo on nie truje tylko nasze środowisko, ale też truje nas i powoduje bardzo dużo chorób, na przykład raka płuc i inne problemy z układem krążenia.
Czy ty myślisz, że to przyszłość?
Tak, myślę, że to jest zdecydowanie przyszłość. Jest to w ogóle fascynujące, jak te źródła się odnawiają i w jaki sposób możemy je wykorzystać. I dlatego, jak Filip wspomniał, kiedyś mogą się skończyć takie węgle brunatne i nie będziemy mieli z czego korzystać, poza właśnie odnawialnymi źródłami energii.
Filip, dlaczego to jest tak ważne, żeby poszukiwać nowych źródeł energii?
No, ważne są źródła energii. Po pierwsze dlatego, że one są na pewno o wiele tańsze w budowaniu i też w eksploracji. Są na pewno bardzo przyjazne dla środowiska. Na przykład taki węgiel wytwarza dym, dwutlenek węgla i on jest szkodliwy, też przyczynia się do globalnego ocieplenia. Na przykład też taki węgiel w końcu kiedyś może się skończyć. A na przykład wiatr, on nie ma jakiegoś limitu, słońce też nie, woda, no, są tańsze.